Amen. Ad maiorem Dei gloriam. Kolejna pogadanka z cyklu Ignacjańskie Cinquecento. Przypominam, że ten cykl jest związany z rokiem jubileuszowym ignacjańskim, który w Kościele przeżywamy na przełomie 2021 i 2022 roku. Z jednej strony chcemy odkrywać postać świętego Ignacego, ale może przede wszystkim jego duchową spuściznę, po to, by pomóc sobie w odkryciu naszej duchowości, w odkryciu piękna spotkania z Bogiem, odkrywania Jego woli, realizowania naszego powołania w życiu. Odkrywamy różne oblicza świętego Ignacego i dzisiaj chciałbym zaproponować, by odkryć świętego Ignacego jako prekursora dietetyków. Kilka słów powiem o regułach świętego Ignacego dotyczących jedzenia, porządku w jedzeniu, do zaprowadzenia ładu w jedzeniu. Ale trzeba od początku zacząć, czyli te reguły są wpisane w ćwiczenia duchowe. Czyli same ćwiczenia duchowe, jak mówi święty Ignacy, służą do uporządkowania uczuć, uporządkowania życia duchowego, uporządkowania naszego życia. Po co? Po to, by rozpoznać wolę Boga i ją wypełniać, by podjąć wybór, by realizować w naszym życiu wolę Boga. I te reguły o jedzeniu wpisują się właśnie w tą dynamikę ćwiczeń duchowych. Czyli nie tylko jest porządek, ma być na modlitwie, w życiu duchowym, że sobie wszystko poukładamy, ale także w naszym życiu codziennym, a posiłki, jedzenie są bardzo ważnym elementem naszego życia. Ignacy sugeruje od razu nam, że tam może być dużo nieporządku. I ten nieporządek może przeszkadzać nam w poznawaniu Pana Boga i w budowaniu naszej duchowości. Dieta to przede wszystkim harmonia, to uporządkowanie życia zewnętrznego, cielesnego, ale także, zaraz to zobaczymy, Ignacy mówi, to także uporządkowanie życia duchowego. Dzisiaj żyjemy w takim jakimś bałaganie żywieniowym. Z jednej strony ludzie objadają się, zajadają stres, problemy, niektórzy też zapijają, a z drugiej strony też jest jakaś taka pokusa do zbytniej ascezy, do głodówek, by rzeczywiście uporządkować swoje życie, by właśnie może na plaży ładnie się zaprezentować w sylwetce wysportowanej.
A więc chyba potrzeba tego ładu i porządku, dlatego Ignacy też wprowadza i proponuje reguły pewne. Są one na pograniczu ascezy, byśmy mogli powiedzieć, i dobrego wychowania. Jest jakaś mowa o porządku, umiarze, o kulturze osobistej. Niedawno przeczytałem świadectwo jednej pani, dietety, która właśnie odkrywając te reguły o jedzeniu, o porządku w jedzeniu, odkryła duchowość ignacjańską i zobaczyła całą mądrość świętego Ignacego i zachwyciła się tą duchowością. Właśnie zaczynając spotkanie z Ignacym od tych reguł do zaprowadzenia ładu w jedzeniu. Tych reguł mamy 8 i przeczytamy je sobie, krótki komentarz. Tekst tych reguł znajdziecie w opisie filmu. One są krótkie dosyć, a więc myślę, że się zmieszczą w opisie filmów. Jak się nie zmieszczą, to coś wymyślę i dam znać, gdzie treść tych reguł możemy sobie odnaleźć. Reguła pierwsza. Mniej się trzeba powstrzymywać od chleba, nie jest to bowiem pokarm, co do którego zwykliśmy odczuwać apetyt, tak bardzo nieuporządkowany. Nie ciągnie nas też do niego pokusa, jak do innych pokarmów. I tutaj od razu krótki komentarz. Ignacy zawsze mówił, że trzeba się zajmować rzeczami ważnymi. A więc gdy mówimy o porządku w jedzeniu, nie zajmujmy się tym, co jest proste do zachowania porządku. Czyli nie zajmujemy się jedzeniem chleba, bo nikt nie ma jakiegoś wielkiego apetytu do jedzenia chleba. Chodzi o to, żeby mieć taką mądrość, żeby się nad głupstwami nie koncentrować, a zająć się rzeczami ważnymi. Reguła druga. Wstrzemięźliwość od napojów wydaje się bardziej stosowna niż od jedzenia chleba. To też trzeba się dobrze zastanowić, co przyniesie korzyść, aby to można stosować i co mogłoby zaszkodzić, aby to odrzucić. Oczywiście te napoje, już mój komentarz, domyślamy się, że chodzi o napoje takie jak wino, piwo czy jakieś inne trunki. Nie chodzi tu o wodę. A więc Ignacy mówi, trzeba rozeznać, zastanowić się dobrze, co przyniesie korzyść, jaka wstrzemięźliwość co do tych napojów będzie miało dla mnie większy pożytek. A więc chodzi o rozsądek. On nie chce, żebyśmy byli abstynentami, ale żebyśmy rozważyli i zobaczyli, co będzie dla mnie bardziej korzystne.
Reguła trzecia. W stosunku do innych pokarmów trzeba zachować większą i bardziej ścisłą wstrzemięźliwość, ponieważ z tej strony grozi nam zarówno większe nieuporządkowanie chęci do jedzenia, jak pokusa jest bardziej odczuwalna. Tak więc na dwa sposoby można stosować wstrzemięźliwość od pokarmów, żeby uniknąć nieuporządkowania. Pierwszy. Kiedy to się człowiek przyzwyczaja do jedzenia potraw prostych. Drugi. Jeżeli potrawy są wyszukane, trzeba je spożywać w małej ilości. A więc Ignacy, gdy mówi o wstrzemięźliwości, o porządku w jedzeniu, zachęca do dwóch postaw. Pierwsza rzecz, żeby przyzwyczajać się do jedzenia rzeczy prostych, a druga, gdy są rzeczy wyszukane, gdy spożywać je w małej ilości. Naszym językiem byśmy powiedzieli o pewnych nawykach żywieniowych, aby nauczyć się pewnych nawyków żywieniowych, nowych, które pomogą nam uporządkować nasz stosunek do jedzenia, by rzeczywiście we wszystkim odnajdywać umiar i porządek. Reguła czwarta. Starając się o to, by nie popaść w jakąś chorobę, trzeba zauważyć, że im więcej sobie człowiek odejmie, tym szybciej dojdzie do miary, jakiej się powinien trzymać w jedzeniu i piciu. I to z dwóch powodów. Najpierw dlatego, że w ten sposób, pomagając samemu sobie i ustawiając samego siebie, często czuje większe wewnętrzne poznanie, pociechy i Boże natchnienia, które mu ukażą odpowiednią dla niego miarę. Po drugie, jeżeli człowiek zauważy, że skutek takiej wstrzemięźliwości nie ma już tak wielkich sił fizycznych, ani nie jest tak usposobiony do odprawiania ćwiczeń duchowych, łatwo dojdzie do właściwego sądu o tym, co mu jest bardziej potrzebne do podtrzymywania ciała. A więc Ignacy mówi troszkę tak, abyśmy mogli na pierwszy rzut oka powiedzieć, radykalna dieta, czyli ograniczyć spożywanie posiłków, ale po co? Po to, by odkryć właściwą miarę, ile ja potrzebuję rzeczywiście pokarmu do tego, by dobrze fizycznie funkcjonować i by odkrywać też taką harmonię, która pozwoli mi spotkać się z Panem Bogiem. Jest ważne, żeby dojść do miary, do tego, co dietetycy określą może w kilokaloriach, ale żeby rzeczywiście tę miarę odkryć i tego się trzymać. Bo też muszę wiedzieć, że potrzebuję też życia duchowego, a więc nie tylko koncentruję się na życiu fizycznym, cielesnym, na spożywaniu pokarmów tych fizycznych, ale także na tym, co jest duchowe.
A więc muszę mieć tą właściwą miarę, właściwą dietę, którą dzisiaj właśnie można odkryć w tych wykresach, w kilokaloriach. Reguła piąta. Kiedy człowiek spożywa posiłek, niech sobie wyobrazi, że widzi, jak Chrystus, nasz Pan, z apostołami swoimi je, jak pije, jak spogląda, jak mówi i niech go spróbuje naśladować. W ten sposób umysł będzie się raczej zajmować myślami o naszym Panu, a mniej pokrzepieniu ciała i w ten sposób dojdzie do większego ładu i porządku w tym, jak się powinien zachować. A więc w czasie posiłków może zaskakuje nas ta reguła, bo my, gdy spożywamy często rodzinne posiłki, no to rozmawiamy ze sobą, mamy sprawy do załatwienia, dzielimy się różnymi przeżyciami, a tutaj Ignacy proponuje, by widzieć i przyglądać się, jak Pan Jezus z apostołami spożywa posiłek. A więc chodzi może przede wszystkim o to, by nie koncentrować się tylko na jedzeniu. Właśnie, może ciekawe będzie rozmowa z bliskimi, aby nie być tylko zaangażowanym w spożywanie posiłków, a wtedy łatwo o jakiś nieporządek w jedzeniu. Reguła szósta. Innym razem podczas posiłku może myśleć o innych rzeczach, o życiu świętych, o jakiejś pobożnej kontemplacji albo o innych sprawach duchowych, którymi trzeba się zająć. Jeżeli bowiem będzie tym zajęty, mniej zajmie się przyjemnością i zadowoleniem w jedzeniu. Znowu podobna reguła, żeby nie koncentrować się tylko nad naszą zmysłowością, zadowoleniem, przyjemnościami, ale by koncentrować naszą uwagę na czymś innym. W naszej tradycji zakonnej często ojcowie starsi jedzą śniadania w milczeniu, bo uczono ich, że w czasie śniadania robi się refleksję po medytacji. A więc mniej więcej 15 minut spożywali śniadanie i 15 minut w czasie tego śniadania w milczeniu robili refleksję po medytacji, a więc zajmowali się czymś innym niż tylko jedzeniem. Także w naszych domach, szczególnie w nowicjatach, do obiadu było czytanie do stołu, a więc było to zaproszenie, by wsłuchiwać się w lekturę, która jest na głos czytana, a mniej zajmować się właśnie przyjemnościami z jedzenia. Reguła siódma. Przede wszystkim powinno się uważać, by cały umysł nie przykładał uwagi do tego, co się spożywa i by nie dać się ponieść apetytowi. Zamiast tego trzeba być panem siebie i tak w sposobie jedzenia, jak i w ilości tego, co się spożywa.
A więc znowu reguła ważna, mam być panem samego siebie. To się odnosi oczywiście do całego życia. A więc panem samego siebie w sposobie jedzenia, czyli jakaś kultura jedzenia, to co Ignacy mówił, jak potrawy są bardziej wyszukane, to spożywam w małych ilościach, raczej spożywam rzeczy proste, jak i w ilości tego, co się spożywa. I ostatnia reguła. Reguła ósma. By usunąć jakiekolwiek nieuporządkowanie, bardzo pomaga, jeżeli po obiedzie lub po kolacji albo innej porze, kiedy się nie odczuwa chęci do jedzenia, określi się samemu na nadchodzący obiad lub kolację i tak każdego dnia, ile wypada spożyć. Z tego nie trzeba ustąpić ani chęci do jedzenia, ani pokusie, lecz raczej trzeba zjeść mniej, żeby zwalczyć nieuporządkowany apetyt i pokusę ze strony nieprzyjaciela. A więc Ignacy mówi, ustal sobie, ile zjesz w następnym posiłku. Konkretnie, niezależnie co ci przyniosą, czy znajdziesz w lodówce, określasz sam, ile będziesz jadł pokarmu. To też taka reguła, gdy się idzie do sklepu, najlepiej pójść najedzonym, wtedy się mniej kupi. Popatrzmy, te reguły, 8 prostych reguł, można je sobie jeszcze raz przeczytać, pokazują, że w tym świecie spożywania pokarmów ważny jest też ład i porządek, a ten ład i porządek będzie mi pomagał też w moim życiu duchowym. Ignacy chce jakiegoś umiaru, zaproponować nam pewien umiar, pewną organizację, harmonię, po to, by rzeczywiście duch i ciało sobie wzajemnie pomagały na drodze odkrywania własnego powołania. Dzisiaj te reguły, troszkę język może się wydawać nam trudny, skomplikowany, ale mówią i są bardzo aktualne w tym naszym świecie konsumpcji, w którym żyjemy, w tym jakimś nieuporządkowaniu. Popatrzmy, my ciągle mamy w sklepach coraz większe wózki, coraz większe kupujemy lodówki, coraz więcej marnujemy jedzenia. To jest jakiś chaos, który nie jest jakimś świadectwem dojrzałości wiary, dojrzałości chrześcijańskiej, a więc niech te 8 reguł o uporządkowaniu, o porządku, ładzie w jedzeniu, niech nam pomogą także w naszym życiu. Tyle, troszkę może te reguły są surowe, ale zachęcam może do jeszcze osobistej lektury i refleksji. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do dzwoneczka, do łapki w górę, do udostępnienia, jeżeli Was to zainteresowało i komuś może być pomocne, do zadawania pytań. Wszystkie namiary znajdziecie w opisie filmu. Amen. Ad maiorem Dei gloriam.